Zobaczcie, takie pozytywne fakty o Polsce. Jesteśmy największym producentem AGD w Europie, największym producentem pieczarek w Europie. Polska jest trzecim największym eksporterem drobiu na świecie i jesteśmy światowym liderem produkcji okien i drzwi. Jesteśmy również największym producentem papierosów na świecie. Łącznie mamy około 18% udziału w światowym rynku. Dodatkowo jesteśmy największym producentem jabłek w Unii Europejskiej, trzecim największym producentem piwa w Unii Europejskiej i piątym największym eksporterem kosmetyków w UE i dziewiątym na świecie. Pierwszy eksporter w Europie i drugi na świecie pod względem produkcji mebli, no i jesteśmy największym producentem baterii samochodowych w Unii Europejskiej i drugim na świecie, zaraz po Chinach. Tak więc rozwijajmy swoje silne strony, ale też skupmy się na tych słabszych i zastanówmy się, jak możemy też je rozwinąć. Jak widać, stać nas na to, by być w czołówce.